Chroniczny ból głowy albo ból głowy od czasu do czasu, na przykład raz w tygodniu, przez chwilę albo dłużej. Czy to jest stan normalny? Nie. W ogóle nie powinna cię boleć głowa, w ogóle nie powinieneś nawet wiedzieć, co to znaczy ból głowy. Ból głowy zawsze jest informacją, że coś dzieje się złego w twoim organizmie. Zazwyczaj oznacza to zbyt dużą ilość toksyn, która się nagromadziła w organizmie i ból głowy jest informacją dla ciebie, że coś jest nie tak, czyli trzeba jak najszybciej wypłukać toksyny z organizmu. Co wtedy należy zrobić? Napić się jak największą ilość wody. Ja zalecam, to jest dużo, litr wody w ciągu 30 minut. Po prostu wypijasz szklankę za szklanką, robiąc kilkuminutowe przerwy. Jeżeli po tych 30 minutach zacznie spadać ból głowy, będzie coraz mniejszy, to oznacza, że to właśnie toksyny są przyczyną główną tego, co się dzieje, czyli bólu głowy. W takim razie, co jest kolejnym etapem? Weź się za detoks organizmu. To jest bardzo ważne. Zapraszam na warsztat. Do zobaczenia.